Partnerem odcinka jest Parallels. Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan, w materiale, który bardzo, ale to bardzo chciałem przygotować. W zeszłym roku zabrakło mi czasu, natomiast w tym roku, jeszcze przed premierą nowych iPhone'ów, pojawiła się możliwość, żeby przygotować dla Was taki materiał, a jednocześnie przy współpracy z Parallels Desktop, czyli narzędzia oprogramowania, wirtualizacji maszyny wirtualnej zwał jak zwał, z którą mam styczność jeszcze wiele, wiele lat przed tym, zanim w ogóle rozpocząłem twórczość na YouTubie, więc fajnie będę miał możliwość połączenia z pożytecznym, zarobienia sobie paru groszy, a jednocześnie opowiedzenia Wam na temat, no właśnie, trzech miesięcy styczności z nowym oprogramowaniem od Apple. Jak dobrze wiecie, na początku czerwca po W W D C przygotowałem dla Was materiał z pierwszą betą iOS dwadzieścia sześć i cóż, no działało jak działało, natomiast pamiętajmy proszę, że pierwsze bety mają to do siebie. Pierwsza beta, druga beta deweloperska, trzecia, czwarta i chyba nawet trochę piąta nie były najlepsze, natomiast od szóstej bety zaczęło się już to znacznie poprawiać, ba wówczas, kiedy już zaczęły pojawiać się kolejne wersje, zainstalowałem również bety deweloperskie na Macu Studio oraz MacBooku Pro. Są to moje główne urządzenia do pracy, z których korzystam najwięcej, bezapelacyjnie dużo więcej niż z telefonu czy z Apple Watcha. Zainstalowałem również na Apple Watchu, na iPadzie iPadOS dwadzieścia sześć, więc podczas dzisiejszego materiału troszeczkę opowiem na temat tego, co musicie wiedzieć przed zainstalowaniem, a jak dobrze wiemy, od paru dni, bo od piętnastego macie już możliwość instalowania nowego oprogramowania na swoich urządzeniach, ale tyle tematem wstępu, teraz przejdźmy do konkretów. Moi drodzy, zacznijmy nietypowo nie od iOS-a, nie od iPadOS-a, nawiasem mówiąc iPadOS zmienił się naprawdę sporo, jednak od macOS Tahoe, czyli oprogramowania od Apple, które jeszcze bardziej ujednolica wygląd do tego, co znamy na iPadOS, iOS czy chociażby tvOS. O tvOS też dzisiaj wspomnę, natomiast też nie będzie zbyt dużo. Na wstępie warto jest powiedzieć, na jakich urządzeniach działa. MacBooki Air z procesorami Apple Silicon od dwa tysiące dwudziestego roku, czyli krótko mówiąc wszystkie M-ki. Dodatkowo MacBooki Pro również Silicon, wszystkie M-ki, MacBook Pro szesnastocalowe dwa tysiące dziewiętnaście, MacBook Pro trzynastocalowe dwa tysiące dwudziestego, iMac od dwa tysiące dwudziestego, Mac Mini od dwa tysiące dwudziestego, Mac Studio od pierwszego, czyli dwa tysiące dwudziestego drugiego od tego mojego prywatnego urządzenia oraz Mac Pro od dwa tysiące dziewiętnastego. I to oficjalnie na tych urządzeniach macie możliwość zainstalowania nowego oprogramowania na desktopy. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pokombinować, zresztą jak chcecie, pozostawię link w opisie pod materiałem gdzieś tam dalej, abyście mogli, jeżeli chcecie, drogą nieoficjalną zainstalować, pobawić się w formie takiego przetestowania sobie domowego, nawet na starszych urządzeniach, bo takowe możliwości jak najbardziej są. No ale macOS Tahoe, na wzór wszystkich innych systemów od Apple, inspiruje się ładnie nazwanym przez Apple pojęciem Liquid Glass, które, tak jak już zresztą niejednokrotnie powiedziałem, jest mocno zaczerpnięte od iOS i iPadOS. Ogólnie mam wrażenie, że to ja już zawsze powtarzam od wielu lat, że to już jest ten moment, ten czas, aby Apple wreszcie uderzyło w hybrydę, bo iPadOS, o którym zaraz sobie powiemy, jest niesamowicie podobny do macOS Tahoe, no i aż się prosi, żeby zrobić taką hybrydę, być może za sprawą składanego iPada czy MacBooka za kilka lat, no zobaczymy. Warto jest w tym miejscu powiedzieć, że mamy zaktualizowaną wersję wyglądu, rzecz jasna spersonalizowane elementy sterujące, które do złudzenia zaczynają nam przypominać te z iPhone'a. Mamy odświeżone aplikacje, rzecz jasna większą możliwość aktualizacji ikon i tutaj warto jest w tym miejscu zaznaczyć, oczywiście za sprawą Apple Intelligence mamy możliwość rozszerzenia możliwości, natomiast na wzór iPhone'a i wszystkich innych urządzeń od Apple'a, aby Apple Intelligence mogło działać w Polsce, należy ustawić język angielski. Jeżeli dla kogoś to nie jest problem, dla mnie osobiście to jest problem, bo jednak komunikuję się w stanowczej większości po polsku, a Apple Intelligence nie wyłapuje chociażby czytania wiadomości, odpisywania na wiadomości, czy to wiadomości iMessage, S M S-ów czy maili po polsku, więc dla mnie jest to mocno okrojona wersja, natomiast jeżeli chcecie, jeżeli mieszkacie poza terenem Polski, jak najbardziej Apple Intelligence wprowadza znacznie więcej możliwości, chociażby tłumaczenie na żywo, możliwość generowania obrazów, czy możliwość przyspieszenia oprogramowania. Oczywiście znana funkcja Continuity pomaga płynnie przenosić pracę między urządzeniami Apple, czyli zaczynamy pracę na jednym urządzeniu, a kończymy na drugim. Zresztą bardzo podobnie działa Handoff i z tego też bardzo dużo korzystam. Przełączanie się i kopiowanie na przykład treści na iPhone'ie bądź obrazka i wklejanie bezpośrednio na Maca, bardzo, ale to bardzo wygodne. Spotlight nabrał też dodatkowych funkcji, ponieważ mamy możliwość przyspieszenia nie tylko wybierania spośród aplikacji, otwierania bezpośrednio strony czy włączania chociażby trybu nocnego. Spotlight stał się jeszcze wygodniejszy, jeszcze bardziej intuicyjny, no i co ważne, ten system działa bardzo dobrze. Wiadomo, no ja to mówię z perspektywy użytkowania dosyć drogiego komputera, który kupowałem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku czy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, cała seria M. Osobiście bardzo jestem zadowolony i od bety bodajże szóstej, kiedy zacząłem głównie już korzystać z macOS Tahoe na komputerach, absolutnie nie napotkałem na żadne problemy związane ze stabilnością i działaniem systemu. No cóż, macOS to system, z którego korzystam nieprzerwalnie od, od dwa tysiące jedenastego roku, choć przez lata wielokrotnie musiałem się wspierać pomocą za sprawą Parallels. Na procesorach ARM za sprawą wirtualnej maszyny. No dobrze, ale czym tak faktycznie jest Parallels Desktop? To aktualnie oprogramowanie do wirtualizacji Windowsa na systemie macOS, co pozwala uruchamiać dwa systemy jednocześnie bez konieczności resetowania komputera. Ot wirtualna maszyna działająca w ramach Twojego systemu macOS. Zatem dla kogo jest Parallels Desktop? Według mnie dla osób dopiero próbujących przejść z Windowsa na macOS, potrzebujących wspierać się oprogramowaniem niedostępnym na systemach Apple. Po drugie dla osób skupionych na pracy, posiadających cały ekosystem Apple'a, ponieważ dla nich jest najzwyczajniej w świecie wygodniejszy, ale potrzebujących też posiadać dostęp do wybranych programów z Windowsa. No i trzecie, dla ludzi, którzy chcą sobie od czasu do czasu pograć, a wiadomo na ten moment, mimo iż Apple stara się, aby Maci były do gier, tak nie jest to jeszcze absolutnie poziom Windowsa. Tu rzecz jasna sugeruję włączyć profil gry. Aplikacja jest w pełni sprawdzona, dostępna dla każdej grupy odbiorców, tych mniej jak i bardziej wymagających, czy to z własnej strony, czy z poziomu App Store. Dla klienta indywidualnego, jak i klienta biznesowego w wersjach Standard, Pro oraz Business Edition ze zniżką aż do trzydziestu pięciu procent. A co ważne, aby móc przekonać się o tym wszystkim, co mówię, każdy ma możliwość pobrania czternastodniowej bezpłatnej wersji Parallels Desktop Pro, który uruchamia nie tylko Windowsa, ale także Linuxa. Jako wieloletni użytkownik serdecznie zachęcam do sprawdzenia. Z produktu korzystałem jeszcze na wiele lat przed założeniem tego kanału. Link jak zawsze pozostawiam w opisie pod materiałem oraz w przypiętym komentarzu. Koniec lokowania. No dobrze, kolejny temat to rzecz jasna iPadOS, czyli największe zmiany, jakie zostały wprowadzone. Krótko mówiąc, Apple bardzo mocno zaczyna w iPadOS czerpać z elementów macOS. To doskonale widać chociażby za sprawą kursora, za sprawą możliwości zminiaturyzowania, zwiększenia bądź wyłączenia poszczególnej aplikacji, włączania kilku aplikacji. iPadOS w tym przypadku dwadzieścia sześć jeszcze nigdy nie był tak podobny do macOS. I jestem święcie przekonany, że są ludzie, dla których tego typu system na tego typu urządzeniu w postaci, znowu, ja tutaj mówię o M jeden, ja tylko korzystam z M jeden na kompach, faktycznie dla wielu będzie w stanie zastąpić komputer. Na jakie urządzenia? iPad Pro M cztery, iPad Pro trzeciej generacji, iPady Pro jedenastocalowe pierwszej generacji, iPad Air M trzy, M dwa, iPad Air trzeciej generacji, iPad A szesnaście, iPad ósmej generacji bądź nowszy, iPad mini z procesorem A siedemnaście Pro oraz iPad mini piątej generacji bądź nowszy. Standardowo jak w aktualnych wersjach O S dwadzieścia sześć, Liquid Glass, który coraz bardziej, tak jak już wielokrotnie mówiłem, zaczyna przypominać hybrydę łączenia funkcji iPhone'a przede wszystkim z macOS, nowy ekran odblokowywania, oczywiście aktualizacja ikonek, elementy sterujące, które również uległy zmianie i powoli małymi krokami zaktualizowane aplikacje firm trzecich. Wiadomo, Apple'a to jedno, natomiast coraz więcej firm zaczyna aktualizować aplikacje pod nowy design iPadOS. Oczywiście wysuwany dock na wzór macOSa, znowu bardzo podobnie, możliwość uruchamiania kilku okien na wzór macOSa, wszelkiego rodzaju split screeny, których na próżno na ten moment szukać na iPhone O S i co ważne, nawet pasek menu na górze jest taki sam jak w macOS, zatem osoba, która kupuje po raz pierwszy iPada, a przez wiele lat korzystała z macOSa, jestem święcie przekonany, że bardzo szybko odnajdzie się w tej nowej wersji oprogramowania na tablety od Apple'a. Foldery w doku, kolejne apki z plikami, zadania w tle, no i znowu Apple Intelligence, które jak dobrze wiemy na Polskę jest mocno okrojone. Tak czy siak gorąco zachęcam spojrzeć, bo według mnie iPadOS to największa zmiana, jaka została wprowadzona poza, wiadomo, elementami estetycznymi względem wszystkich innych systemów od Apple'a. No i chyba najważniejszy dla wielu, iOS dwadzieścia sześć. iOS dwadzieścia sześć to system, który będzie działać u Was na każdym urządzeniu od iPhone'a S E drugiej generacji, iPhone'a jedenaście Pro, jedenaście oraz jedenaście Pro Max, czyli wszystkie dwunastki, trzynastki, czternastki, piętnastki, szesnastki, no i rzecz jasna tegoroczne siedemnastki. Nawiasem mówiąc, materiał na temat pierwszych wrażeń z iPhone'a siedemnaście Pro, iPhone'a Air oraz iPhone'a siedemnaście bazowego pod koniec tego tygodnia. Myślę, że gdzieś tam około weekendu powinien się pojawić na kanale. No dobrze, iOS. Tak jak już Wam zresztą pokazywałem parę miesięcy temu, system nie działał najlepiej, natomiast no jestem w stanie zrozumieć, że pierwsze bety były jakie były, urządzenie mocno się przegrzewało, bateria była mocno degradowana, natomiast mam wrażenie, że teraz to zostało poprawione. Oczywiście słyszę głosy na temat tego, że na starszych urządzeniach pokroju chociażby no od nigdy niezbyt dobrych baterii w iPhone'ie dwanaście mini czy trzynaście mini zdarzają się problemy, natomiast znowu, jak zawsze mówię ze swojej perspektywy, na iPhone'ie szesnaście Pro, moim prywatnym, o którym tak jak mówiłem, aktualnie nie mam w planach zmiany, działa to naprawdę ok. Zainstalowałem ostatnio również na iPhone'ie piętnaście Pro żony, tam również działa bardzo stabilnie. No i krótko mówiąc, dla mnie iOS dwadzieścia sześć to taki trochę iPadOS dwadzieścia sześć, natomiast bez tych wszystkich funkcji, o których mówiłem, bez tych wszystkich dodatkowych elementów zaczerpniętych z macOS. Mi osobiście się bardzo podoba. Faktycznie potrzebowałem trochę czasu, aby przyzwyczaić się do tego nowego Liquid Glass, który nie do końca jest czytelny. Wiadomo, pełna personalizacja kolorystyczna to już jest od wcześniejszej wersji, natomiast jeżeli chodzi o sam Liquid Glass, potrzeba czasu, żeby się do tego przyzwyczaić, a prędzej czy później i tak będziecie instalować ten system. Jeżeli nie teraz, to za tydzień, za dwa, za trzy, za miesiąc, za rok. Na wzór iPada zupełnie nowy ekran odblokowywania, zaktualizowane ikonki, elementy sterujące, które również uległy modyfikacji, tłumaczenie na żywo, rzecz jasna Apple Intelligence i spółka, generowanie obrazków, projektowanie. Ogólnie mam wrażenie, że iOS dwadzieścia sześć ma na celu wprowadzenie jeszcze większej ilości zmian na celu uproszczenia działania na urządzeniu. Ogólnie, jeżeli ktoś od kilku lat korzywa, korzysta z iOS-a, to naprawdę nie jest trudny system. Wiadomo, z Androida trzeba się przestawić, natomiast iOS dwadzieścia sześć jeszcze bardziej to ułatwia. Dobrze, moi drodzy, na koniec pozostawiłem sobie dla mnie mniej znaczące systemy, takie jak watchOS dwadzieścia sześć oraz tvOS. W temacie watchOS dwadzieścia sześć na jakich urządzeniach się pojawia? Apple Watch S E dwa, Apple Watch S E trzy, Apple Watch serii szóstej, siódmej, ósmej, dziewiątej, dziesiątej, jedenastej oraz wszystkie modele Ultra jeden, dwa czy teraz premierowy trzy. Jeżeli chodzi o system, na wzór trochę do tvOS, gdzie mam możliwość zainstalowania na Apple T V, mam wrażenie, że bardzo dużo tam zmian, jakie zostały wprowadzone, to tylko estetyka. Chociażby za sprawą chociażby powiadomień, gdzie w tle mamy jednak ten efekt szkła. I zresztą jak każdej ikonki, niezależnie czy wchodzimy w system, niezależnie czy uruchamiamy podręczne menu, natomiast wyszukania zegarka, włączenia odpowiedniej sceny, trybu nocnego, latarki czy rozgłoszenia urządzenia.
Cóż, ja jako osoba, która w ostatnim czasie, tak jak pewnie zauważyliście w materiałach, sporo też korzystam z Garmina, te zmiany, które zostały wprowadzone, nie są jakieś ogromne, natomiast są elementy, chociażby na konferencji Apple chwaliło się, że nowy Apple Watch będzie miał możliwość sprawdzania podwyższonego ciśnienia. Ja tę funkcję włączyłem, mimo iż nie mam Apple Watcha Ultra trzy, moja żona nie ma Apple Watcha dziesiątki czy jedenastki, bo ma dziewiątkę i z tego co kojarzę, na Ultra dwa, Ultra trzy i Apple Watchach serii dziewiątej, dziesiątej, jedenastej takie funkcje rzecz jasna się pojawiają. Zatem nie wszystkie rzeczy, o których było mówione, wiadomo, było mówione to w takim celu, aby zachęcić do zakupu nowego, natomiast no, my już podjęliśmy decyzję, że absolutnie jeżeli chodzi żona serię dziewięć, ja Apple Watch Ultra dwa, nie planujemy jakichkolwiek zmian. Żywotność baterii w przypadku Apple Watcha jest na niemalże identycznym poziomie jak względem dotychczasowej wersji. Wiadomo, pierwsze bety były problematyczne, natomiast z perspektywy Apple Watcha Ultra dwa kondycja baterii na poziomie dziewięćdziesiąt pięć procent. Jak dobrze wiecie, ja zawsze korzystam ze wszystkich funkcji włączonych, w tym Always on Display. czterdzieści osiem godzin ładowanko. No wiadomo, nie jest to poziom Garmina, <laughs> gdzie ładuję co tydzień z Always on Display, natomiast no jak na Apple Watche, no nie ma biedy, szczególnie jeżeli ktoś używa S E czy Apple Watch serii dziewiątej, dziesiątej, jedenastej, gdzie tam najczęściej po dobie trzeba urządzenie ładować. Słowem końca, moi drodzy, i podsumowania. Jeżeli chodzi o systemy, mam wrażenie, że faktycznie są to jedne z ciekawszych, w tym pozytywnym i negatywnym znaczeniu tego słowa, systemy, jakie pojawiły się u Apple'a na przełomie ostatnich lat. Czy jest to rewolucja na miarę iOS siedem i przejścia z iOS sześć na iOS siedem? Trochę tak, trochę nie. Wiadomo, potrzebujecie czasu. Ja byłem bardzo sceptycznie nastawiony do tej transparentności tego Liquid Glass, natomiast po trzech miesiącach, wiecie, człowiek to jest taka istota, która jest w stanie przyzwyczaić się do wszystkiego. Naprawdę do wszystkiego. Pamiętam doskonale, jak psioczyliśmy na temat wyglądu iPhone'ów jedenaście, kiedy byliśmy przyzwyczajeni do tego, co oferują iPhony dziesięć czy dziesięć S. Teraz sceptycznie jesteśmy nastawieni do wyglądu modeli siedemnaście Pro. I tak, nie podoba mi się, ale kto wie, za kilka lat być może zaakceptujemy ten wygląd i przyzwyczaimy się do tego, że tak teraz będą wyglądać modele Pro. Tak czy siak, decyzja jak zawsze należy do Was. Ja ze swojej strony faktycznie jestem w stanie polecić w głównej mierze macOS Tahoe. Uwielbiam ten system, mega, mega mi się podoba, szczególnie, że tak jak mówię, bardzo dużo na tym systemie pracuję. iOS dwadzieścia sześć bardzo spoko, no i rzecz jasna, e, iOS, pfu, iPadOS dwadzieścia sześć też bardzo, bardzo spoczko. Lubię ten system. A jeżeli chodzi o urządzenia, naprawdę nie potrzebujecie nie wiadomo jak nowych. To jest bodajże czteroletni tablet, zmienię go jak straci wsparcie, nie wiem, za dwa trzy lata. Komputer też, mimo iż wymaksowany, nie jest to absolutnie urządzenie najnowsze, ponieważ mamy przecież Maci Studio nowsze.
MacBook Pro tak samo M jeden Max. No aktualnie mam wrażenie, że Apple wprowadzając całą serię M jeden, tak jak mówię, tu mam M jeden, tam mam M jeden Max, tu mam M jeden Ultra. Apple z jednej strony strzeliło sobie trochę w kolanko i ja osobiście nie widzę sensu przesiadać się aktualnie na wersję dwa, trzy czy cztery. No chyba że macie MacBooka Air M jeden, no to wówczas możecie się zastanowić już nad nowszymi, natomiast cała reszta... Zresztą o czym my gadamy? Mówimy tutaj przede wszystkim o systemach, które według mnie osoby sceptycznie nastawionej do tego, co Apple wypuszcza, osoby, która małymi krokami coraz więcej akcesoriów i dodatków używa poza ekosystemem. Muszę powiedzieć, że nowe systemy są, mimo iż kontrowersyjne, to są solidne. Takie moje zdanie. No nic, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko, a jak wy zapatrujecie się na nowe systemy O S dwadzieścia sześć? Czy ktoś z was już zainstalował, planuje zainstalować albo nie planuje zainstalować? Gorąco zachęcam do kulturalnej dyskusji w komentarzach, a ja tymczasem dziękuję serdecznie, miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. Do zobaczenia, cześć, see ya!